Witam Państwa. Jestem kardiologiem z ponad 30-letnim doświadczeniem zawodowym. Większość czasu mojej aktywności zawodowej poświęciłem echokardiografii, czyli badaniom USG serca, w skrócie zwanym echo serca bądź UKG. Chciałbym Państwa zainteresować tym badaniem i pokazać jego możliwości. Wszelkie nieprawidłowości w budowie serca, jego struktur wewnętrznych oraz <clears throat> naczyń odchodzących od serca, czyli wady serca, zarówno wrodzone, jak i nabyte, można ocenić w badaniu echokardiograficznym. Badanie echo serca pozwala również ocenić czynność serca. Widzimy, jak to serce pracuje, jak się kurczy, ile krwi wyrzuca do aorty. Pozwala ocenić również czynność zastawek serca, jak one się zamykają i otwierają. Badając duże naczynia odchodzące od serca, oceniamy stopień zaawansowania miażdżycy i jej powikłania. W dzisiejszej dobie badanie echokardiograficzne, podobnie jak badanie EKG, jest badaniem rutynowym wykonywanym codziennie w kardiologii. Oprócz pacjentów z problemami kardiologicznymi, badania te wykonujemy również u całej grupy osób z innymi problemami zdrowotnymi. Zacznijmy od kardiologii. Najczęstszymi problemami, z jakimi zgłaszają się do nas pacjenci, to bóle w klatce piersiowej oraz duszność. Badanie echo pozwala albo potwierdzić przyczynę sercową dolegliwości bólowych w klatce piersiowej, albo czasami wykluczyć, czy też wskazać potencjalnie inną przyczynę. Pozwala określić, czy duszność, którą zgłasza pacjent, jest spowodowana chorobą serca, czy też na przykład innym schorzeniem. Największą grupę pacjentów, w której wykonujemy badania echo, to są pacjenci z nadciśnieniem tętniczym. U tych pacjentów oceniamy stopień uszkodzenia serca przez nadciśnienie, zwłaszcza jego przerost. Z problemów pozasercowych w innych schorzeniach wskazaniem do badania echokardiograficznego jest cały szereg problemów neurologicznych, zwłaszcza powinni mieć wykonane badanie pacjenci po udarach mózgowych, pacjenci ze schorzeniami płucnymi, gdyż źle pracujące płuca obciążają serce, pacjenci z cukrzycą, z chorobami nerek, zwłaszcza tymi, które powodują niewydolność nerek.
Szereg pacjentów z problemami stawowymi również ma uszkodzone serce. Coraz większa grupa pacjentów to chorzy z problemami onkologicznymi. Leczenie onkologiczne wymaga również wsparcia przy pomocy badania echokardiograficznego, gdyż nowe leki, bardzo skuteczne, często uszkadzają nasze serce. Oczywiście nie byłem w stanie w tak krótkim <clears throat> wystąpieniu przedstawić wszelkich zalet i wskazań do tego badania, zwłaszcza nie wspominałem tutaj o badaniach wykonywanych u pacjentów szpitalnych, w zawale serca i innych ciężkich schorzeniach kardiologicznych. Badanie echo serca jest badaniem bezpiecznym, wykonywanym u kobiet w ciąży, u dzieci, jest badaniem niebolesnym. Z reguły trwa około 20-30 minut. Zachęcam wszystkie osoby, które mają problemy kardiologiczne, czy też inne wymienione, żeby się zgłaszali na badanie echo serca.
Więcej informacji na medyk-centrum.pl.